Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Zapraszam na zatrzymanie nad Słowem na 29 dzień września. Kościół proponuje nam fragment Ewangelii Marka, rozdział 9, wersety od 38 do 43, 45 i od 47 do 48. Apostoł Jan rzekł do Jezusa: Nauczycielu, widzieliśmy kogoś, kto nie chodzi z nami, jak w Twoje imię wyrzucał złe duchy i zaczęliśmy mu zabraniać, bo nie chodzi z nami. Lecz Jezus odrzekł: Przestańcie zabraniać mu, bo nikt, kto uczyni cud w imię moje, nie będzie mógł zaraz źle mówić o mnie. Kto bowiem nie jest przeciwko nam, ten jest z nami. Kto wam poda kubek wody do picia dlatego, że należycie do Chrystusa, zaprawdę powiadam wam, nie utraci swojej nagrody. A kto by się stał powodem grzechu dla jednego z tych małych, którzy wierzą, temu lepiej byłoby kamień młyński uwiązać u szyi i wrzucić go w morze. Jeśli zatem twoja ręka jest dla ciebie powodem grzechu, odetnij ją. Lepiej jest dla ciebie ułomnym wejść do życia wiecznego, niż z dwiema rękami pójść do piekła w ogień nieugaszony. Jeśli twoja noga jest dla ciebie powodem grzechu, odetnij ją. Lepiej jest dla ciebie chromym wejść do życia, niż z dwiema nogami być wrzuconym do piekła. Jeśli twoje oko jest dla ciebie powodem grzechu, wyłup je. Lepiej jest dla ciebie jednookim wejść do Królestwa Bożego, niż z dwojgiem oczu być wrzuconym do piekła, gdzie robak ich nie ginie i ogień nie gaśnie. Moi drodzy, dzisiejsza Ewangelia pokazuje nam takie ciągłe ścieranie się dobra i zła w świecie. Ciągle też tego doświadczamy w naszym życiu, że z jednej strony chcemy czynić dobro, z drugiej strony niestety nie zawsze nam to wychodzi i czasami czynimy zło i popadamy w grzechy. Chrystus bardzo radykalnie dzisiaj naucza w Ewangelii, pokazując nam wręcz, że powinniśmy być naprawdę bardzo, bardzo zdeterminowani w walce ze złem. Może nie odbierajmy tych słów Chrystusa dosłownie, że mamy się okaleczać, jeżeli nasze ciało jest powodem do grzechu, ale Jezus chce podkreślić, jak bardzo konkretna i jak bardzo radykalna powinna być nasza walka. Często jest niestety tak, że nie do końca tak radykalnie jesteśmy w tej walce ze złem i nierzadko poddajemy się bez większej walki. Natomiast niech ta dzisiejsza Ewangelia będzie dla nas zachętą do tego, by walczyć, by walczyć naprawdę na śmierć i życie, bo to jest najważniejsza walka, walka o nasze zbawienie.
Walka o życie wieczne. Nie jesteśmy sami w tej walce. 29 dzień września, gdyby to nie była niedziela, byłoby to święto świętych Archaniołów Michała, Rafała i Gabriela. Tym, który spośród tych trzech największych aniołów, można powiedzieć, czy posyłanych do największych, najważniejszych dzieł w historii zbawienia, jest święty Michał Archanioł, który jest właśnie wozem wojsk niebieskich, tak jak czytamy w Słowie Bożym. On jest tym, który w Apokalipsie toczy walkę z diabłem i zwycięża. I od wieków Kościół czci go jako właśnie tego, którego przyzywa też do pomocy, do obrony w sytuacji walki duchowej. Dlatego my też, moi drodzy, nie czujmy się samotni w tej walce. Pamiętajmy o tym, że mamy wielkiego orędownika, świętego Michała Archanioła. Maryja też jest po naszej stronie. Mamy świętych patronów, którzy chcą nas wspierać i mogą nas wspierać. A przede wszystkim zawsze pamiętajmy o tym, że Bóg jest po naszej stronie i cieszy się z każdego wysiłku, który wkładamy w walkę duchową, który wkładamy w walkę z naszymi grzechami. Cieszy się z każdego zwycięstwa. Jak upadamy, cieszy się, kiedy powracamy do Niego przez spowiedź. Dlatego też, moi drodzy, pamiętajmy o tym, że Bóg jest miłosierny i jest naszym największym kibicem, jeżeli chodzi o naszą walkę duchową. Dlatego też czujmy się zachęceni poprzez ten dzisiejszy fragment Ewangelii właśnie do takiej radykalnej i bardzo wytrwałej walki ze złem w naszym życiu. Panie Jezu, dziękuję Ci za ten dzisiejszy fragment Ewangelii, w którym zachęcasz nas do takiej konkretnej, wytrwałej i radykalnej walki ze złem. Chcemy tak właśnie, Panie, postępować. Chcemy radykalnie i konkretnie walczyć z naszymi słabościami i grzechami. I wiem, Panie, że dzięki Twojej łasce jesteśmy w stanie zwyciężać. Posyłaj nam swoich świętych aniołów. Niech święty Michał Archanioł broni nas w walce. Niech będzie dla nas orędownikiem, niech będzie dla nas tym, który będzie pokonywał diabła w naszym życiu. Prosimy Cię o to, święty Michale Archaniele, pomagaj nam, broń nas. Dziękujemy Ci, Panie Jezu, za Twoją miłość, za Twoje miłosierdzie i za Twoją cierpliwość do każdego i każdej z nas. Amen. Bóg zapłać, moi drodzy, za to wspólne zatrzymanie nad Słowem. Pozdrawiam Was serdecznie i błogosławię w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.